Dobry wieczór, moje kochane duszyczki. Coś się rozpędziłam z tymi filmami i aż trzeci film będzie pod rząd, ale po prostu myśli się kłębią. Każde rozmowy z wami, czy pisanie na WhatsAppie, czy rozmowy telefoniczne, zawsze mnie gdzieś tutaj sprowadzą troszeczkę do pionu i po prostu wiem, zaczynam jaśniej myśleć i wiem, o czym może być filmik, żeby ten filmik był wartościowy przede wszystkim i żeby Was ratował z opresji. Kochani, dzisiaj chciałam po prostu poruszyć temat, bo był już o miłości te 2 dni, prawda, o tej walce, o tej sile, którą wiemy, że musimy mieć podczas walki o partnerów, ale muszę też właśnie film nagrać taki z ostrzeżeniem troszeczkę, bo zaczynam się dowiadywać, gdzieś mi te moje ptaszki donoszą, że zaczynają się, że gdzieś tam, prawda, przychodzi ktoś od innego rytualisty i mówi, co robił, tak? No normalne, że każdy tam, prawda, będzie opowiadał, bo to też jest bardzo istotne dla mnie wiedzieć, jaka droga jest za wami, tak? Chodzi mi, kochani, o mieszanie magii, która bardzo często tutaj się spotyka. Widzę, że robią ludzie czarne wesele, łączą z laleczkami voodoo, tak? Łączą spętania z jakimiś w ogóle, o Jezu, dziwnymi rzeczami. Kochani, przede wszystkim voodoo. Magię voodoo nie łączy się z żadnym innym rytuałem. Czy to jest czarna msza, czy to jest czarne wesele, zwał jak zwał, bo teraz i te rytuały zaczynają nabierać przeróżnych nazw i tego się po prostu nie miesza. Voodoo to jest tylko i wyłącznie magia voodoo, której nie łączymy z żadnym czarnym weselem, z żadną czarną mszą, z żadnym spętaniem, z białym weselem, z zielonym weselem. Nie. Voodoo to jest voodoo i nie wolno tego ruszać. Możecie sobie narobić kupę problemów, kłopotów i burdelu z energią, jaka tylko może wystąpić. Kochani, i chcę, żebyście zapamiętali, że voodoo i wierzenia, praktyki voodoo pochodzą z różnych rejonów Afryki Zachodniej. I tą voodoo przywieźli niewolnicy, którzy byli przewiezieni do Nowego Świata, jakby to można byłoby tak nazwać, tak? I oni przywieźli ze sobą swoich bogów i swój system wierzeń. Wierzenia i rytuały voodoo obejmują poligamizm, czyli to wielobóstwo, tak? Animizm, czyli duchy związane z przyrodą, a przede wszystkim kult przodków.
Voodoo może być magią uzdrawiającą, mogą być rytuały ceremonialne, jest to magia miłosna, ale to jest voodoo tylko oparte na wierzeniach voodoo, tak? I nie ma tutaj innych, w magii voodoo nie ma innych bóstw, tak? Jest tylko ten jeden najważniejszy Bóg Loa, który jest potężnym duchem i jego kapłani. I tu są przy tych rytuałach, tylko to jest wykorzystywane. W czarnych weselach czy w innych weselach, tak jak mówiłam, zielonych, czerwonych, w kropki bordo, nie występuje bóstwo voodoo. I nie będzie nigdy, dlatego że to jest jedna, to można powiedzieć, że to jest religia, ale to no jest religią. No przyjmijmy to, że jest to religia voodoo i nie wolno tego w żaden sposób mieszać z innymi rytuałami. Dlaczego? Tak jak powiedziałam, voodoo opiera się na specyficznym systemie wierzeń, kosmologii i przede wszystkim hierarchii duchów. I oni mają swoją hierarchię i żaden nikt inny nie będzie chciał z nimi współpracować. To jest jakaś taka bzdura, totalna bzdura. Mieszanie go z innymi hierarchami bóstw czy duchów, to jest w ogóle całkowite łamanie zasad jakiejkolwiek magii. Wtedy dochodzi do konfliktów energetycznych i bardzo, ale to bardzo są nieprzewidywalne rezultaty. Jeżeli ktoś w czarnym weselu czy w spętaniu używa voodoo, na jakiej podstawie ja tego nie ogarniam. No jestem wściekła, po prostu jestem dzisiaj wściekła, bo tak nie powinno być. Ja nie wiem, co się dzieje. Ja po prostu nie wiem, co się dzieje, że tak zaczyna się mieszać w tej magii i po prostu krzywdzić nieświadomie ludzi. Bo mówię, no to jest po prostu nie do opisania. To jeżeli magię voodoo mieszamy z innymi rytuałami, z inną magią, powstaje niesamowite ryzyko niekontrolowanych efektów. Efektów, czyli byty, podczepy, kara, karma. To wszystko to jest i skłócanie przede wszystkim innych bóstw, tak? I nawet, że to jest robione w odstępach, że jednego dnia robię voodoo, za 4 dni robię jakieś tam zaślubiny i inne grom wie co, tak? To ja uważam, że to jest po prostu mieszanie i to przede wszystkim na was, wam mieszanie w życiu i wasz konflikt energetyczny. Więc mi się to bardzo nie podoba, bardzo mi się nie podoba. Tak jak mówię, nie wolno mieszać rytuałów, bóstw i mówię, i nie można tworzyć konfliktów energetycznych, tak? Niezależność subtelnych różnic między systemami magicznymi może prowadzić do Do niezmienialnych konsekwencji, które mogą być bardzo trudne do opanowania. Więc ja mówię, ktoś, kto w ogóle coś takiego wymyślił, kto w ogóle chce w ten sposób pracować, że robi czarne wesele z laleczką voodoo, no po prostu to jest dla mnie szok. Słuchajcie, moje duszyczki, moje duszyczki. Uważajcie i nie kombinujcie, bo nakombinujecie i ja sobie też z wami, koteńki, nie poradzę. A przede wszystkim to jest brak szacunku dla tradycji, tak jak mówiłam, tak? Dla tradycji voodoo, dla tradycji bóstw voodoo, brak etyki i całkowitej odpowiedzialności. Ja uwielbiam rytuały voodoo i to nie znaczy, że tak jak mówiłam wielokrotnie na filmach, że to trzeba podcinać, tak jak jest na filmach pokazane, że kozą podcina się gardła, krew się leje, tryska. Nie, voodoo jest przepięknym rytuałem, przecudownym rytuałem, który naprawdę przynosi piękne efekty, ale on musi być czysty. On nie może być tutaj hybrydowy w żaden sposób. Wyobraźcie sobie, kochani, że magia to orkiestra. Każdy system magiczny to inny instrument, tak? Czyli mamy czarne wesele w naszej orkiestrze, spętanie, egipski, voodoo i tak dalej. I teraz sobie wyobraźcie, że każdy system ten magiczny to inny instrument. Tak, i każdy ma taki swój unikalny dźwięk, rytm i sposób gry na przykład, prawda? I teraz nagle zaczyna orkiestra grać. Bez zrozumienia i bez harmonii. Do czego to doprowadzi taka orkiestra? Tego się nie da słuchać. To będzie kakofonia. To nie będzie piękna muzyka, to nie będzie dźwięk, tylko typowa kakofonia. I to jest właśnie podobnie tak jest z magią, systemem magicznym, że nie wolno doprowadzać do niekontrolowanych i nieprzewidywalnych rezultatów. Ktoś, kto to robi, to po prostu ma brak szacunku przede wszystkim dla magii, dla bóstw, a przede wszystkim ma brak szacunku dla was. Ja mówię, możemy kochać czarne wesele, możemy robić czarne wesele, ale to ma być czyste czarne wesele. Czy tak jak spętania ktoś lubi, ktoś się specjalizuje, rytualista o Jezu, zapomniałam powiedzieć, <laughs> język mi się zaplątał z nerwów, wiecie, bo po prostu szkoda mi jest po prostu z całego serca was. Czarne wesele to jest czarne wesele, spętanie to jest spętanie, egipski to jest egipski, to są inni bogowie, wicański to jest wicański, słowiański to jest słowiański i żadne z bóstwami się nie będą tutaj kolegować i nie można wykonać jednego rytuału pół na pół, tak, że przy jednego dnia robię voodoo, a trzeciego dnia robię czarne wesele. Bzdura totalna, nie zgadzam się z tym.
I nie będę podważała czyichś kompetencji, ale musiałam to nagrać, musiałam nagrać krótki ten filmik, żebyście wy, kochane moje duszyczki, przede wszystkim nie popadli w tarapaty, bo wy walczycie, kochani, o to, żeby być szczęśliwym, żeby mieć cudowne związki, macie dzieci, macie rodziny i sobie konflikt energetyczny zrobić. Naprawdę są tak trudne konflikty energetyczne, że je trudno jest później odwołać. Wy myślicie, że przyjdziecie, zrobicie oczyszczenie i będzie po ptakach. Nie, tak się nie da. Konflikty energetyczne są bardzo, bardzo trudne. Dlatego ja mówię, jak się robi, to się robi porządnie, a nie miesza i wymyśla się, żeby rytuał był coraz bardziej modniejszy, coraz bardziej fajniejszy i coraz bardziej droższy. To nie o to chodzi. To chodzi o to, że wy macie być szczęśliwi. I to jest wszystko na temat. Kochane moje duszyczki, pamiętajcie, jeżeli walczyć o swoje szczęście i o swoich partnerów, to walczcie z głową, a nie bierzcie wszystko na ura, bura, nieprzemyślane sytuacje, żeby później tylko sobie narobić problemów i konfliktów, a później wszystko zwalacie na to, że karma wróciła. Gówno prawda. Na karmę się pracuje przez całe życie i cały czas ta karma wraca i odchodzi. Tylko jak my sobie mieszamy energetycznie i robimy sobie burdel jeden wielki, astralny, to jest nieładne. Nieładne i później właśnie dzieją się takie rzeczy, jak właśnie mówię, macie dzieci, macie rodziny, to wszędzie gdzieś to później <clears throat> się odbije. Jeżeli chcecie walczyć o miłość i chcecie być szczęśliwi, róbcie czyste, jednolite rytuały, nie mieszajcie, bo tak jak mówię, później jest naprawdę trudno, trudno konflikt energetyczny wyrównać. Pozdrawiam Was serdecznie, moje duszyczki, ściskam serdecznie i pamiętajcie, że jestem zawsze do Waszej dyspozycji, a ja każdego z Was przytulam bardzo, bardzo mocno do serduszka. Pozdrawiam.